Hans Christian Andersen. Na końcu morza. Dwa wielkie statki zostały wysłane daleko na biegun północny, aby wytyczyć granice morskie kraju tak daleko, jak mogą ludzie dosięgnąć. Już przeszło rok płynęli wśród mgły i lodów na północ i zaznali dużo trudu. A teraz zaczęła się zima, słońce zagasło. Przez wiele, wiele tygodni będzie tu tylko jedna długa noc. Wszystko wokół nich było jedną bryłą lodu. Do niego to przycumowano okręty. Śnieg leżał wysoko. Ze śniegu zrobione były chaty w kształcie uli. Niektóre wielkie, jak nasze kurhany, inne mogące pomieścić zaledwie dwóch do czterech ludzi. Lecz nie było ciemno. Zorza polarna rzucała czerwone i błękitne światło. Była to nieustanna, wspaniała gra fajerwerków i śnieg połyskiwał. Natura była tu długim, płonącym zorzą zmierzchem. W czasie, gdy było najjaśniej, zbierały się tu gromady tubylców o dziwacznym wyglądzie w swych kosmatych ubraniach ze skór. Przyjeżdżali na saniach zbitych z kawałków lodu. Przywozili wielkie stosy skór, używane jako ciepłe dywany do domków z lodu. Skóra służyła tu za kołdrę i pierzynę. Marynarze układali sobie z nich posłanie pod kopułą śniegu. Podczas gdy na dworze panował trzaskający mróz, jakiego nie znamy nawet w czasie naszej najsroższej zimy. U nas dopiero była jesień i o tym myśleli tam, na północy. Wspominali promienie słońca w ojczyźnie, czerwono-żółte liście na drzewach. Zegar wskazywał wieczór, czas, aby położyć się spać. W jednym z domków ze śniegu dwaj marynarze udali się już na spoczynek. Młodszy miał ze sobą swój największy, najwspanialszy skarb, przywieziony z domu. Dała mu go babka przed podróżą. Była to Biblia. Co noc leżała pod jego wezgłowiem, a jeszcze z czasów dzieciństwa pamiętał, co w niej było napisane. Co dzień odczytywał po kawałku i gdy tak leżał, przychodziły mu do głowy pocieszające myśli, płynące ze świętych słów. Jeśli wezmę skrzydła moje rano, a będę mieszkał na końcu morza, i tam mię doprowadzi ręka Twoja i trzymać mię będzie prawica Twoja.
Z myślami o słowach prawdy i pociechy zamykał oczy. Przychodził sen i senne marzenia, objawienie duszy w Bogu. Dusza żyła, kiedy ciało spało. Odczuwał to. Był to jak melodie dawnych, drogich, znanych pieśni. Powietrze wokół stawało się łagodne, ciepłe jak w lecie. Ze swego posłania widział blask nad sobą tak, jakby śnieżna kopuła prześwietlona była od zewnątrz. Podniósł głowę. Ta olśniewająca biel to nie były ściany ani sufit, lecz wielkie skrzydła wyrastające z ramion anioła. Spojrzał w jego łagodne, promienne oblicze. Anioł podniósł się z kadr Biblii jak z kielicha lilii. Rozpostarł szeroko ramiona i ściany chatki ze śniegu zapadły się wokoło jak powiewny, lekki opar mgły. Zielone pola i pagórki z czerwono-brunatnymi lasami tam w kraju leżały w cichym blasku słonecznym w cudny, jesienny dzień. Gniazda bocianie stały puste, ale na dzikich jabłoniach, ogołoconych z liści, były jeszcze jabłka. Błyszczały czerwone jagody głogu, a w małej, zielonej klatce wiszącej nad oknem chaty wiejskiej gwizdał kos. Tam, gdzie był jego dom, jego ukochana ojczyzna. Kos gwizdał tak, jak go wyuczono, a babka zawiesiła naokoło klatki kępki prosa, jak to zawsze robił wnuk. Córka kowala, taka młoda i ładna, stała przy studni i wyciągała wiadro z wodą. Kiwnęła głową w stronę babki. Babka jej odpowiedziała i pokazała list z dalekich stron. Przyszedł dziś z rana z mroźnych krajów, z dalekiej północy, aż z samego bieguna północnego, gdzie przebywał wnuk pod opieką opatrzności. A one śmiały się i płakały. On zaś pod lodem i śniegiem, pod skrzydłami anioła, wszystko to widział i słyszał, śmiał się i płakał razem z nimi. I głośno z listu babka odczytała słowa Biblii. Na końcu morza trzymać mię będzie prawica Twoja. Zadźwięczała wokoło melodia jak najpiękniejszy psalm i anioł położył wokół śpiącego swe skrzydła jak lekką zasłonę. Sny się skończyły. Ciemno było w chacie ze śniegu, lecz Biblia leżała u wezgłowia marynarza, a wiara i nadzieja gościły w jego sercu. Bóg był przy nim i jego ojczyzna była przy nim, na końcu morza. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do bajkowego słuchowiska.